Dekoruje sędzia główny od kobiet pan Witold Kuczmiński i trener zwyciężczyni mistrzyni Polski pan Robert Brus z Jordana Kraków. Tytuł wicemistrzyni Polski, drugie miejsce i srebrny medal na tym dystansie wywalczyła Diana Sokołowska i Juvenia Białystok. Jej czas pięćdziesiąt pięć osiemdziesiąt pięć setnych uzyskała tymczasem lepszy wynik od dotychczasowego rekordu Polski czternastolatków, ale widzę, no Diana, szybka w wodzie, a wolna na lądzie. Diana Sokołowska, Juvenia Białystok, wicemistrzyni Polski i dopiero czternastolatka. Miejsce trzecie, medal brązowy, Kasia Staszkiewicz, Śląsk Wrocław. Najlepsze seniorki, najszybsze na dystansie sto metrów stylem dowolnym w Szczecinie w zimowych mistrzostwach Polski. Gratulujemy i dziękujemy i gratulujemy zawodniczkom, gratulujemy trenerom. Najlepsze seniorki na dystansie sto metrów stylem dowolnym w kategorii młodzieżowiec. Mistrzyni Polski złoty medal wywalczyła zawodniczka Śląska Wrocław Katarzyna Staszkiewicz. Jej czas pięćdziesiąt sześć sekund dwadzieścia osiem setnych. Miejsce drugie tytułu wicemistrzyni Polski w kategorii młodzieżowców Dominika Gawełczyk, A Z S A W F Katowice. Miejsce trzecie, medal brązowy, Sonia Bochyńska z Rychopole. Dekoracji dokonuje trener główny pan Witold Kuczmiński i trener mistrzyni Polski w kategorii młodzieżowców pan Piotr Albiński. Gratulujemy trenerom, gratulujemy zawodniczkom najlepszych w kategorii młodzieżowców na dystansie sto metrów stylem dowolnym. Przed nami kolejny finał. sto metrów stylem świetowym kobiet.